Lecimy, dobra. Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, jest ze mną Lookas.
Będziesz ucięty, cześć. <laughs>
A, no u mnie też byłeś ostatnio chyba. O Boże, zostałem tysiąc wojska.
No ale jebać ten tysiąc.
Mój tysiąc! Był fajny.
Jebać ten tysiąc, dobra.
Ale już stanowię tutaj fort.
Skoro się tutaj przesuniemy, to ja dropuję się we, w tej Hiszpanii.
Okej. No ja czekam, aż mi tutaj dojdzie, kurde, moje trzydzieści osiem tysięcy i też tam lecę.
Tego.
Dropować się. W sumie to już...
No ja tutaj wezmę zaraz ten pięćdziesiąt tysięcy zostaje, bo oni teraz tu nic nie mają.
Mhm. Co myślisz z tymi, tymi... Mm, partylu... no... Castilian Particulars, niszczymy ich czy nie?
Zniszczy, zniszczyć ich, zniszczyć ich. Tym bardziej, póki jeszcze góry mamy. Polecę ich pobić. Ja się w nich zaraz wbiję. Ja i tak muszę już tutaj robić tak, że kumuluję wojsko, więc to jest wszystko mi jedno.
Dobra, wbijam się.
Też. I szkórka. Jak ma, masz punkty militarne w ogóle?
Co?
Masz punkty militarne?
dziewięćdziesiąt dwa.
Kurwa, przydałoby się właśnie porolować. Dobra, ja to zaraz fort odbiję.
Odbijaj tam i no mówię, jakbyś miał jaki sposób zrobić, żeby do Zaporoża dojść, to było zajebiście.
No się zaraz dojdę. Ja odbiję ten jeden fort i w Krymie się zdropnę.
W ogóle
W Krymie jest niski fort.
zrób w tym jednego tysiąca najemników i tam pójść coś zrobić z tym.
No. No czekaj, a nasze floty, ile mają oni floty teraz?
Cały czas mniej.
No to chodźmy walczyć tam na morzu z nimi.
Na otwarte może myśli damy radę?
No zobaczymy, no.
Zaraz.
No, ile oni mają tej floty? Mamy Lucy, Hiszpania ma w tym momencie ile okrętów? dziewięćdziesiąt dwa, sześć ciężkich, dwadzieścia ciężkich ma okrętów. No ja na razie płynę, może ich tutaj mi się uda flotę zdobyć. Nie możemy pozwolić, żeby Hiszpania znowu się dropowała. Musimy mieć tutaj wolne dojście, tak?
Dobra. Yy, co ja robię? Co ja robię? Kurwa, stójcie.
Nie możemy też tu oczywiście cały czas trzymać tej floty, bo nie mamy tutaj prowincji. Weź zdob-, zdobij Wicynę, czy jak to tam się nazywa.
Okej. Okay. Lecę tam właśnie, wiesz? dwadzieścia osiem tysięcy puściłem.
No tak to widzę, że tutaj mają z dwadzieścia tysięcy wojska na razie. Bo oni na pewno teraz będą chcieli tutaj zająć ten brzeg. O, jest flota, zaraz dorwę flotę tą hiszpańską, bo on nie zauważył. Masz tu swoją flotę?
Nie.
Nie masz.
Bo dropuję wojsko, wiesz?
No, prawie ich przejąłem.
Podpłyń pod ten, labor tam sobie naprawisz statki chyba. Bo możesz tam chyba... Gdzie masz, wiesz.
To never mogę wpłynąć.
Dam ci ją najwyżej.
Nie, mogę wpłynąć, mogę.
Aha, dobra. I wiesz, ja płynę po resztę wojska dopiero, bo czterdzieści tysięcy mam się do przetransportowania.
Mam jeszcze dużo, dużo też.
Ale patrz, jak to mają...
A, bo ja tu jeszcze z wojskiem ich ścigałem. <laughs>
A, widzisz.
Ej, może się wbijemy w nich, w Gaskonie czy coś. Coś odbiłem. O, odbiłem mój fort.
Właśnie, Gaskonie, czy oni mogą przejść do tej, do tej prowincji? Jak tam fort mają na północy?
No nie powinni.
To chodźmy tam.
To do Gaskonii?
Tak.
Polska chce peace deala, niech spieprza. E, tylko odpuszcz, tylko czekaj, bo ja tu mam trzydzieści tysięcy, to czekaj, tu same armaty zost-, nie, bo od Kixunio ma tutaj dwudziestotysięczną armię gdzieś. A to tą jedną armię zostawię. No moglibyśmy się wbić w nich.
A nie, mogą tu chodzić, widzisz? Ruszyli się.
O.
Nie, nie, cofnę się do Bern.
Widzę, widzę. Dobra, ja wypłynę flotą znowu.
dwadzieścia tysięcy tutaj jest. Mamy dojście do nich? Fiksuję dwadzieścia tysięcy.
Do kogo?
Mamy dojście. Leć tam.
No lecę, lecę.
Rozwalisz je, a ja tu będę bronił się w górach w razie czego.
No już zauważył, że mam dojście.
Ale zaraz będzie tylko mógł do Lizbony spieprzyć co najwyżej, bo tu podbijam fort.
Mhm.
Francja odbiła sobie te forty.
No to ich odbija, no.
A ty odbijasz tam, co nie? Próbuj tych najemników do Zaporoża jakoś do, dosłać. dwa tysiące.
No mogę przejść ogólnie tam w ogóle w sumie. Teraz tak zobaczyłem. Po Leon.
No i podbija też tam Polskę, żeby dostawali... O, okej.
Tak, no, właśnie za, tam skierowałem właśnie sto tysięcy.
O... Mamy... Dawaj na Galicję. Wbijaj.
Galicję?
Tak. Lewo, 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 lewo.
A, tutaj, Jezu, ja myślałem, że te armie w Bern.
No.
Czekaj, to, to, to uważaj na tym Bernie.
To jest trzydzieści jeden... Wbijają się.
Właśnie mówię, że uważaj na to.
Moment, cofnęli się. Wbijają się. Cofnęli się.
No dobra, biegnę. To nawet w sumie to nie jest straszne dla nas, że się wbiją, bo muszą to odbić.
No to jest dobre. Przejście przez rzekę i wzgórze. A, to wzgórze, no to nie są góry.
Ale to zawsze jest minus jeden. I rzeka, i minus jeden.
Mhm. Okej, idzie w V slash tą armii.
No, no będzie tutaj bitwa na pewno, ale wiesz, mamy tą przewagę tutaj, że teraz możemy cały tutaj region zająć sobie, nie?
Mhm. No Madryt podbijany jest.
Ech, ja tam teraz zacząłem... Nie mówię. Ja obroniłem tą stolicę, moja armia też tutaj zaczyna iść od drugiej strony, zaraz Zaporoże odbije.
Okej.
Ej, wycofał jakoś to, kurwa, bo moja flota nie zdążyła tam wrócić. Ej. Już wycofał te czternaście tysięcy.
Płyń, płyń. Okej.
Mniejsze staki tu trzymać. Tutaj z generałem zostawię staka. Bo na Nawer to my musimy stać. Na Nawer my musimy stać. Jeżeli się tu wbiją, to jest po nas.
Gdzie?
No Nawer. Wara.
Aha.
To na tym musimy stać. Tam weź podbijaj tym jednym stakiem, w razie czego. Ja tutaj mam rozmieszczone wojska. No ale kurde, Kastylia się tutaj broni. Ja teraz weź ty im tutaj pływ, pływaj i strasz ich. Ja muszę przetransportować to moje wojska.
Nie wiem, czy moja flota będzie wystarczająca, żeby ich ustraszyć, ale dobra.
Nie? No to czekaj, no to może cię po, się podłączę pod twoją, a tylko transportowce wezmę ten.
Nie mam ciężko. Tak, tak, zrób najlepiej.
Stąd sobie.
Bo tam nie będziemy tracić w, w tych statków? Płynę tam.
No mamy, mamy. Trzeba co chwilę zadokować, nie?
Hmm?
Na sekundę.
Dobra, odbili prawie wszystko.
No ale to mówię, no to są takie, wiesz, forty.
E, na Roussillon stanę, wiesz, bo tutaj jak się wbiją, to będą mieć góry.
Okej.
Tak to ustawmy. Wbi- nie, nie wbijają się.
No bo wiedzą, że muszą się zdesantować. Hiszpania jest łatwiejsza do przejęcia. sto pięć, sto cztery. Ja już tutaj lecę na Zaporoże.
Okej. sto pięć tysięcy mają w jednym miejscu, to będą atakować za chwilę.
Tam weź pi... No tak, no na bank będą. Już wezmę wszędzie speeda powłączam. Bo kasa na najmów mam. Ej, to weź daj mi tu wszędzie ziemię.
Wbijają się.
Idą.
Aj, dojdziemy, dojdziemy, dobra. Ja mam strasznie małe morale, musisz ty przejąć to dowodzenie. Nie wiem, czy przejmiesz.
Nie wiem, czy przejmę.
Przejąłeś.
Tak?
Hmm?
Dobra, ale dorekrutuj tak samo jak ja tutaj.
Nie mam hajsu. Nie, nie mam więcej najemników.
To pożyczka.
Najemników więcej nie mam.
Nie?
Nie mam. Masz tutaj ziemię.
No, dosyłają. No ale wygrywają. Kurwa mać, jak oni to mogą wygrać? Dobra, mamy Zaporoże.
Wygraliśmy.
Tak? Wycofali się?
No, ta.
To za idioci! Jak oni mogli się wycofać?
Nie wiem.
Znaczy, pamiętajcie widzowie, ja to mówię pod wpływem emocji, wcale ich nie uważam za idiotów.
No, no, no.
Nie, bo tam Repus się skarżył, że potem piszą nasi widzowie, że oni są idiotami, więc wy tak nie możecie.
Nie, nie, nie.
Po
Wiecie, to, to jest normalne, my się lubimy wszyscy, po prostu tutaj w emocjach czasami jest tak, że coś się powie.
Da. Po prostu no,
Tak jak czasami z najlepszymi kumplami też mogę tak mówić.
no pewnie, że tak, no ale mówię, no...
E, co to było Clergy Seize of Power? Repus miał.
Naprawdę?
Tak, Clergy Seize of Power.
<laughs> Wyjebliście!
Kler mu wybuchł.
Zajebiście.
Dobra, ja to zrobię tak, że zostawię czterdziestkę, niech to wyjebiście.
Madryt nasz. Możesz Kixunio wysłać już te wiadomości, żeby spieprzał <laughs> z wojny, jak nie to stabilność w dół? Czy jeszcze nie?
Peace. dwadzieścia procent mamy.
Dobra. Ja tu podbijam te wszystkie prowincje i ci przekazuję, bo ty możesz najemników, ja już nie mogę niestety.
No mogę, mogę. Czekaj, tu staję dalej do oblegania. Muszę tu uważać, bo oni się teraz cofnęli, nie?
Mhm.
<clears throat> Dobra, to weź, my się tutaj rozprzestrzenimy tak totalnie. E, miałem flotę podłączyć do ciebie. Gdzie jest twoja flota? A, tam jesteś.
Na północy.
Dobra, to płynę tam do ciebie.
Też tych najemników tak dużo tu masz, weź uważaj. A, bo trochę tracimy.
Ja z tej wojny to wyjdę tak zniszczony, że ja przez kolejne trzydzieści lat, wiesz.
Odbudowa. Ale zdobędziemy pierwszy cel G- Grenadę, bo o to walczymy.
<laughs> Tak. Tak. No ale to...
Potem tylko Papa State nam zostanie.
A to są niestety wojny na multi, no. Wojny na multi. Dobra, muszę tu staki ogarnąć, chociaż boję się, że Faust tutaj mi się zaraz pojawi, bo już widzę rekru- rekrutację wojsk.
No jeszcze mamy Powera, co nie? Oni nie mają chyba już.
Nie wiem, trzeba byłoby obczaić.
Commonwealth, siedem najemników, mało manpowera, ale ma cały czas sto tysięcy wojska, więc się nieźle trzyma. Francja nie ma manpowera, pięćdziesiąt osiem tysięcy wojska, siedem najemników. Hiszpania, trzydzieści osiem najemników, pięćdziesiąt siedem tysięcy wojska bez manpowera. Czyli Kixunio jest po prostu zniszczony.
Partikula- parti- partykularyści.
Gdzie mają?
No, w tym.
A, Hiszpania, a czy Francja?
A, Francja.
Dobre, pięknie, pięknie, pięknie. Byleby tylko nie przeszli na Bern, ale to wtedy ich rozwalimy tam. E, dobra, na Lizbonę by się zdało tam cofnąć troszeczkę wojska.
Lizbona?
No.
No czekaj, czekaj, bo ja się miałem do ciebie podłączyć i spadać stąd.
A bo...
Gdzie ty znowu masz tą flotę? Ej, nie mogę, weź friendlyka na touch.
No w... Ciągle w tym samym miejscu stoję, co nie?
Ale weź friendlyka na touch.
Dałem, dałem, dałem.
Dobra. Tak, dobra, Polska coś mi daje, więc zaraz zobaczymy co.
Mamy więcej Warscore'a, poddajcie się.
Flot line.
Szalony. Szalony.
No, white peace.
Zaporoże trzeba podbić, idę tam stanąć.
A już? Nie, za nie zająłem? Kurwa.
Nie, idę, idę tam stanąć.
Dobra. No bo fort jest ten, dobra.
Bomba jest w pałacu sułtana. Nie wiem, co tam...
<laughs>
O co mu chodzi?
Nie wiem. Dałoby się ten fort zdobyć, który tutaj jest i ewentualnie...
W sumie tutaj oboje stoimy na Bern, może ja zejdę stąd. Ciebie zostawię.
Per? A ile jest twojego wojska? No dobra, to weź mi zostaw. A, dwadzieścia tysięcy miałeś. Myślałem, że jakieś parę tysięcy tu stoi.
Nie, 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 ja to mam dużo.
To weź na Roussillon dwadzieścia tysięcy. Ja tu dałem też moje siedem plus generała.
Dobra, lecę tam.
No tak ustawiłem się, żeby tutaj tam wszędzie.
Ich flota stoi w miejscu, więc gówno z nią zrobią, dobrze bardzo. Ale nie wiem, czy tak powinniśmy tutaj stać z całą flotą naszą. Ty, wiesz, że możemy ich flotę zniszczyć, jakbyśmy tylko tysiąca dropnęli na tą prowincję, żeby ją podbili?
No.
Wtedy flota wypłynie.
To weź zrób, tak.
To zrób tak, ty to kontrolujesz.
Dobra. Znaczy, nie wiem, czy ten tysiąc zdąży podbić, jak ci mają tam wojsko, co nie?
Bo ja tam nie mam transportowych, więc wiesz.
Ale spróbujemy, będzie śmianie.
No. Tym bardziej, że ten. Ja mam wrażenie, że Faust tutaj mi się zaraz pojawi. Bo Wargola ty zdobywasz zaraz. Jest Fortess of Char, Char coś tam zdobywana przez nas w tym momencie.
Dobra.
Zaraz odbiję moje ziemię. Mam cztery procent Warscore'a. O kurwa, Castilian Noble Rebels wybuchli, tak.
Za to zniszczyć.
Czekaj, co oni robią Nobelsi?
Ale będą nam Warscore'a odbijać.
No, tych akurat musimy zniszczyć. Ja mam tu czterdzieści tysięcy wojska. Zaraz ich zaatakuję.
Wysyłajcie oferty.
<laughs> No, nie możemy, bo musimy Grenady chyba podbić, nie?
No.
Ja chyba mogę, nie? Nie, nie mogę.
Ale coś jeszcze trzeba zrobić, co nie? Żeby ich naprawdę osłabić.
Grenada i trzy kafle hajs. Czekaj, ile ja mam pożyczek? To jest pytanie, Repay Loan. Wiesz, że we dwóch je spłacamy?
No.
Jakieś dziesięć tysięcy.
No to spoko, damy radę.
<laughs> Dobra, dropujesz wojsk flotę?
To chcę spróbować to.
No to rób to, rób to, rób to.
Musimy podbić ten, tą prowincję jedną, ale nie wiem, czy ją podbijemy.
No dajesz, dajesz. Oni się nie skapną, moim zdaniem.
W sumie.
A jak się skapną, to trudno.
Bijesz tych, tych? E, Noble Rebelsów?
A, zapomniałem, wiesz? Lidera tu nie mam. No, dałem lidera. Rozdzielam wojsko, żeby tam nie tracić. Dobra, no Rebelsi zniszczeni. Toledo też padło. Czyli mo- no, czyli możemy już lecieć oblegać forty na południu.
Ja na Murikę idę. sto dziewiętnaście tysięcy sobie wezmę i pójdę tutaj na Lizbonę, wiesz?
A idę na Grenadę. No, ciekawe, ciekawe.
Ej, stoi trzydzieści siedem tysięcy obok mnie przy tej flocie. Ciekawe, czy to odbije Repus, czy nie.
Nie, nie zapeszaj, nie zapeszaj, nie zapeszaj.
Okej. Idzie, idzie, kurwa!
Kurwa, nie idzie. Aaaa, <laughs> zapeszyłeś.
O, nie zabiorę już tego, dobra. <laughs> Już myślałem, że będzie piękna flota.
<laughs> Zapeszyłeś.
O,
Nie zmienia faktu, że nasze wojsko tam może dojść, jakby co.
o kopalnia złota do podbicia. Hmm, jak miło.
Ale wiesz, że nasze wojsko tam może dojść?
Może? Ale to nie wiem, czy opłaca nam się teraz na razie to robić.
Może. No, no wiesz, stanąć stakiem na miesiąc, to całym jaki mamy, nie?
Dobra. Chodźmy. Nie wiem, puśćmy z trzy staki. Chociaż wiesz, z drugiej strony jak się wbiją i tam przegrałem bez gór.
Czekaj, jakie mamy siege? Czekaj, to może nie, najpierw te siege weźmy, przepchnijmy i olać to. No, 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 bo zapewne się czujemy.
O Boże.
Zapomniałem o buntach, prawie mi Ajur coś tam powstało w kraju.
No a mi tutaj niestety Commonwealth wrócił.
Tym wojskiem.
Tak. Czyli to znaczy, że na dole jest sto czterdzieści tysięcy, tak?
A. No nie wiem ile. Chodźmy tą flotę rozwalimy w takim razie.
Czekaj, ja nie, ja na razie muszę tutaj zwrócić uwagę, gdzie oni chcą iść. No ale chodzi całym stakiem, wiesz? Już całym stakiem chodzi.
Aha.
No ja czekaj, zaczął dzielić. Ja chcę ten czarków zdobyć. Ej, zmienili technologię chyba. Tak, dziewiętnastą mają już, kurwa.
Co ona daje? Y, taktykę.
Nie wiem co...
Czyli daje duże, duże daje, taktyka. I supply limit, i forty szóstki. Ja nie mogę, ja nie mam na, na to tego, punktów.
Też nie mam. Właśnie pozmień...
Wszyscy? Kixunio nie, tylko, tylko ten, e, Faust, no.
Faust.
Grenada jako prowincja czy jako region?
Kurwa, Heir mi zginął. Ten fajny.
Mi wcześniej też zginął, wiesz? Mam jeden, cztery, trzy, możliwe, że go przeroluję. A to po wojnie.
No właśnie na razie nie mam Eira żadnego. Dobra, będzie się we mnie wbi...
A co, robimy zabawę z tą flotą? Okej.
Za chwilę, bo zaraz będzie mi się Faust tu wbijał, wiesz?
Okay. Dobra.
To widzę, że będzie. Dobrze. Dobra, zdobyłem wreszcie tą fortecę.
Dobra. No Kixunio to powinien mieć dużo wyczerpania już wojennego. trzy dziewięć, no ale to pewnie zbija.
Schodzą z Zaporoża. Ale genialnie, że schodzą mi z Zaporoża.
Niech nie odbijają tego.
No właśnie, dlatego ja tam stanę. <laughs>
Możesz Kixuniowi wysłać tego. Chociaż z drugiej strony jak Kixuniowi wyślemy po, opcję pokoju.
Chwila. Ale muszę Grenadę zająć.
Aha, no. Ale to wiesz, to co...
Muszę Grenadę.
Nóż mi spadł. E, co...
Ej, wbili się we mnie, kurwa, wbili się.
Dużo?
No, przegram to najprawdopodobniej. No, powiem ci, że jest ta różnica, odczuwam to. sześć trzy, sześć osiem, sto trzynaście. Dyscypliny mam. No, nie zdążę chyba dojść. Dobra, będzie...
Walencja podbita.
Przegram bitwę. Ogólnie. No, ale trudno. Ale czemu ja mam minusa? Czemu ja jestem atakerem?
Bo... Nie mam pojęcia.
Przecież ja tu stałem.
Kurwa, nienawidzę tej gry. No, rozdzieli mi wojnę. Stracimy Wargola niestety. No dobra, to mówiłeś z tą ich flotą? <laughs>
E, no, podejdziemy tam, co nie?
A to czekaj, niech Grenada padnie. Bo tu mam już takie pięćdziesiąt sześć procent, niech Grenada padnie. <clears throat> I wtedy.
Ja jeszcze mam manpowera, czaisz? Tyle, że ja mam sześćdziesiąt tysięcy najemników.
No.
A Commonwealth, no już mam osiemdziesiąt tysięcy wojska, Francja siedemdziesiąt pięć tysięcy, Hiszpania pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, trzydzieści pięć najemników, więc no w sumie tak, jak teraz rozwalimy... O, czekaj, bo są te bunty, Pretender Rebels.
Gdzie?
Mm, w Lyon. Rozwalę to.
No dobra. Nie no, Kixunia musimy po prostu zniszczyć w tej wojnie.
No. <laughs> Chodź pokażemy mu wypuścić te kolonie. <laughs> Pomysł, ale to było tak, wiesz, wszystko co Kixunio ma to tak naprawdę to są jego kolonie.
Kurwa, trzydzieści sześć procent dopiero? Dobra, Grenada padła jakby co.
Oferta pokoju... Nie. Condottieri od Maroko.
Zabieraj.
Niech idą podbijać.
No pa, wszystkie wojska Kixunia są w Hiszpanii. Znaczy w Neapolu. Znaczy tak, w Neapolu, dobrze mówię.
A, tu ma pięćdziesiąt tysięcy.
Tak. Nie wiem, czy chce się dropować, czy co?
Ahaha. Nie wiem, Tlemcen mi tu bije, Boże. A Tlemcen się odbiło całe.
Tak? O, rzeczywiście.
Kurwa, zapomniałem. Zaraz mi się powstanie jakiś kraj tu głupi. Fuck.
No a to mnie wykończyłeś ich. Jeszcze raz musisz ich zaatakować.
Gdzie?
No, tych rebelsów u Kixunia.
A tu, dobra. Tak, bo mi się kraj utworzy, ten bunt, co wcześniej ścisnąłem.
Myślisz, że jest szansa na to, że ten Commonwealth będzie miał kolejną wojnę zaraz?
Jaką?
Nie wiem, tak jakoś czuję coś takiego, że może się coś takiego u niego wydarzyć. Dobra, bo ja tu muszę go zaatakować. No, będę musiał jakąś dużą liczbę najmów zrekrutować. Będzie na tych najmów, czy nie będzie? No nie mam regimentów już, na...
Ej, odbiję, bo...
nie mam już regimentów. Też mi najmy się skończyły, wiesz? <laughs>
Separatystów tutaj widzę, Repus ma i to naprawdę nieźle tych buntów ma. Możemy poczekać chwilę, to może te bunty się jakoś, wiesz, wygrają. To co, lecimy po tej flot, po tą flotę jego?
Tak. No całą mam tu armię, więc...
To ja trzynaście tysięcy, a czy dwa, trzy, czekaj, ja puszczę na razie wojsko, jak on pojedzie, to...
Czekaj. Nie, ja spóję tym całym stakiem, to ewentualnie ty się weź wbij.
Dobra, to najwyżej podbi-, podbijamy. Jak w sumie jak Faust się cofnął, to mam tutaj drogę wolną, co nie? O kurde, Tlemcen mi flot podbiło.
Ta flotę przesuń tam. Flotę tam przesuń, żeby nie uciekł.
No dobra, jak...
Jego tu nie ma.
Nie?
Nie ma.
Mówi... No to nie mów, że ten...
Znaczy flota jest, ale...
Los, ci buntownicy, partykularyści wybuchli. Kurwa, gdzie może być ta armia francuska? Myślisz, że tutaj przyszedł?
Nie wiem, nie wiem, nie widzę, nie widać jej. Ale uważaj. No, wypływa flota od tą i tą. Zobaczymy teraz, kto wygra. Ej, po, po...
No to armię mogę, mogę armię zabrać.
Ej, jadą nas tą flotą.
Tak?
O.
dwadzieścia sześć H B. No dobra, no to cofamy się. Czyli nam źle widzowie mówili. Cofaj flotę.
Kurde, źle ją cofnąłem. Zablokują nam ją tutaj. Mogłem na morze cofnąć.
No nie, nie mów. Naprawdę?
No. Płynąć ją? Najwyżej, wiesz, wypłynę najwyżej jak tego, to cofnę ją gdzie indziej. Płyń też.
Nie. Znaczy ty, ty moją kierujesz.
Dobra, dobra, to już. Nie wiem, bo widziałem, że tak stało, stanęła w miejscu, co nie? To cofnę się wojskiem.
No bo trochę...
Dobra, jak to teraz robimy?
Proszę.
Kixunio już się wyle stanął i stoi w miejscu i nic nie robi, co nie?
No, bo nic nie może, no. On teraz będzie wybuchał powoli. Ile na nim jest War Exhaustion już? siedem cztery.
siedem cztery. Już mu się kończą punkty do tego boostowania.
Dobra, trzeba go też teraz mu te porty poblokować i tak dalej. Musimy się tutaj rozsiąść. Jak ja tu wyglądam na tej, od tej Polski? No ta Polska, albo ewentualnie teraz siły na Polskę przeniosę. Jak myślisz?
Część sił, a tutaj jest, na przykład zostaje w górach. W górach może się obronię.
No ty zostajesz... Ewentualnie jeden stack tu zostawię, żeby był taki jak ten, żebym jak ten.
Dobra, to tak zrób.
Dobra, to ja tam biorę wojsko.
Bunty zaraz będę miał niedługo. A nie, trzy lata, dobrze jest.
A ja tam zboostowałem stabilność.
Patrz, tutaj teraz ci partykulariści jedzą na Bern. Nie wiem, czy im to pozwoli się odbijać, czy nie. Już mają trzy, cztery, trzy prowincje mają odbite. <clears throat> Tu też e, separatyści z Genuły mają bardzo długo fort podbity jeden. Może coś tam się uwolni zaraz od tego Repusa.
Czekaj, biorę od, od pani Grenadę. Tą Grenadę potrzebujemy, czy to jak wziąć?
Od Kixunia?
Samą od jedną Grenadę od Kixunia, czy nie?
No to jest nasz War Goal, co nie? Raczej War, war serii, raczej War Goal serii.
Ale jedną prowincję, tak?
No Grenada, tak, Grenada.
Bierzemy.
Czekaj, spytam się może ich.
Ale ja chcę osobno z Kixuniem spisować, znaczy się. <laughs> Wiesz, to zczyszczę tych partykularystów.
Dobra.
Albo nie, nie, czy czyścić, czy nie czyścić? Kurwa, nie wiem.
Lizbona nasza. Prowincja. Czyli tylko Grenada nam się przyda tam od Kixunia. <clears throat>
Ale chyba, to jest chyba.
Wojsko tutaj. Dobra, przewożę teraz osiemdziesiąt tysięcy tutaj. Będę ich tutaj niszczył, bo odbili tylko Wargola i nie poszli nigdzie dalej. Więc możliwe, że teraz będą się tutaj nam, wiesz, dropowali, wiesz?
Dobra.
Jednak. Ale no, Kixunio nie ma tutaj armię. Najlepsze jest to, że jakbyśmy się dropnęli na Kalendrii, tak? Ej, to ja tak mu zrobię.
Kalendrii, no, albo...
Tak, moglibyśmy zablokować całą armię Kixunia. W Kalendrii byśmy się dropnęli.
Jak się tam stoi dalej, co nie? Ale to weź statki i...
No jest tutaj, widzę go. A, za, stanu na Kalendrii.
Bijesz tych partykularistów, czy nie?
Tak, no właśnie nie.
A? To zobaczę, gdzie on stoi tym wojskiem polskim. Podejdę tymi trzy, trzema tysiącami tutaj. Bliżej trochę, bo jeśli nie, jak się nie zaporożą, no to wiesz, stanę sobie tam.
No się myślę, atakować tych partykularystów czy nie, jak myślisz?
O, z jednej strony było fajnie, z drugiej strony nie będziemy mieć nic z Francji.
Niech zajmują, niech zajmują. Go tam.
No, bo i tak stoimy na górach, co nie?
Chociaż... Tam. Nie wiem, czy ten... Nie, no ten fort raczej nie zacznie nas blokować chyba.
Znaczy, czekaj, on tu chyba coś blokował, wiesz? Yy, nie jestem pewien, czy czasem z tego Urgelu jakoś nie mogliśmy przejść do tego, Pi Pirenei.
Anglia. Dobra, to ile to czyszczę, jebać to.
Dobra. Tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien, wiesz.
Teraz zaatakuję. Nawet jeżeli idziesz, no to Zaporoże, okej.
Nikogo tam chyba nie ma, bo w sumie zaraz zobaczę.
No Boże, teraz u Kixunia! <laughs>
<laughs> Może go z tym zostawić?
No w sumie tak, i się wycofajmy stąd. Jebać to.
To wyślij mu w ofertę pokoju na Grenadę. Po prostu zostawmy Kixunia, a pójdźmy na Repusa. Oddzielnie pisujmy z nimi wszystkimi.
No wysłałem do Kixunia. Kixunio pauzet.
Co mu wysłałeś?
<laughs> No Grenadę i kasę.
Dobra.
<laughs>
Ale czekaj, to jest główna wojna?
I on tylko dostał.
A nie, nie, na Polskę jest główna wojna.
I tylko, i tylko on dostał.
Dobra. Ja się zastanawia pewnie.
<laughs> No na pewno, no. I gada z nimi w tym momencie, czy chłopaki, no zostawię was, bo jak nie to cały kraj mi się rozpali, nic nie będę miał.
Fajnie jakby mu się jeszcze te kolonie...
Rejected, dobra, rejected.
Walczymy dalej.
Co robią partykularyści?
Nie wiem w sumie.
No bo czekaj, nie pamiętam, czy to autonomię niszczy tylko w kraju, czy... Tak dawno nie miałem takich butów, że...
No nie wiem, czy będzie to czas cisnąć, czy nie.
No właśnie też nie wiem. Mam takich buntowników? Mam u siebie partykularystów? Zobacz, czy u siebie nie masz partykularystów.
Nie mam, nie mam. Wiem.
Ach, to nie wiem też. Zajęliśmy to Zaporoże?
Nie, lecę tam już.
A, niestety no.
Pika podbita.
No.
No się nie wiem, czyścić? Nie.
Czekaj, aż sprawdzę co na necie. Partycularis E U cztery. Co oni robią?
Hmm.
Kurwa, nie wiem co tutaj. Nie rozumiem tego opisu. Dobra, na razie i tak, że Fort nam odbijają gdzieś. O kurwa, wbijają się w ciebie. No to ci inni przestają istnieć, tak czy siak.
A podejść tam, to ja już idę robić tam tą Aragon.
To byśmy musieli...
Um, Zaporoże nasze.
Okej. <clears throat>
Stanę tu na dole.
Dobra, nie wiem, bo Repus... Czekaj, wyskoczę na zwiat tutaj do Repusa, jakimś najmusem.
No. Ja popłynę flotą, zobaczę tego, co tam się dzieje u Kixunia.
Bo tutaj są Sardinia Separatist. No to to trzymamy, niech mu wybuchną i...
Tak. Tak samo jak to Repus ma Genuę. Ciekawe, ile mu to będzie, wiesz, jeszcze tam, zanim coś się otworzy.
O, czekaj, są, są tutaj.
Okej.
Mają tutaj wojsko.
Postawmy się w górach.
Idę na... No tak, to, na tą Newarę muszę iść, zapomniałem.
Przecież oni i tak nie mogą przejść przez Bern. A czekaj, Kixunio ma?
Kurwa, ale tak, tu jest cała ich, tu jest cała ich armia.
Dobra. E, dwadzieścia dziewięć minut, a koniec.
No tak, no to dzięki wam dzisiaj za oglądanie, było miło, zaraz ich niszczymy dalej.
<laughs> Jest dobrze, jest dobrze. No.
Tak, mają tu całą armię, więc ja atakuję od tej strony.
Więc zajebiście. Dobra, no to dzięki wielkie i na razie, pa.
Hej!